Co? Widzicie mój nowy skin? A mam w środku swój skin. Widzicie, ja jestem kotem. <clears throat> Drugi rozdział już był, a trzeci jeszcze nie było. A wiecie co? Nie chcę pokazywać wam trzeci rozdział. Chcę wam pokazać walkę z bossem. Otworzyło mi się, bo ja ukończyłem sekretne coś. Patrzcie, jak to zrobić. Bierzemy ten biały. Tylko trzeba, żeby wy przyszliście na pewno drugą część. No, pierwszą część, tą, którą już przeszłam. A nawet trzecią już chyba też przeszłam, nie pamiętam. Teraz wam trzeba iść z tym kluczem, wiecie gdzie? Do zielonych drzwi. Drzwi. No taki, znaczy jestem kotem, znaczy gdzie jest szczur? Mogę zjeść szczura. <laughs> Ciekawie. O! Serki nie trzeba, no. O tak, no co tam, zbiorę sobie. Idziemy do zielonych drzwi. Myślę, że wy znacie drogę do zielonych drzwi. No i oglądajcie moje odcinki. I wam chciałem podziękować, zostawicie mi łapkę w górę. Tak się staracie. Dla mnie coś to znaczy, dla was to też coś znaczy, bo wy to robicie, to... Wy to zrobiliście po prostu z serca, mi jest miło. Wam to nic nie kosztuje, a mi jest miło. Co? Ty serio nie jesteś miłym człowiekiem? Ty wiesz? Ty wiesz? Nie, bo trzeba być miłym człowiekiem. Znaczy widzieliście moje na żywo nagrywanie, no mi się nie udało, bo nie umiem nagrywać jeszcze to. Coś tam mi tylko moje buzie widać, jak widzieliście. Zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. Oj, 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 jaki trudny kod. 3, 8, 4, 2. A jeszcze w trzeciej części widziałam taki jest kod. Ja go w trzeciej części już przeszłem, żeby w dwóch noc nie przechodzić. Bo ja wam nie przechodzę dla was, ja was, no tak, ja przychodzę dla was. <clears throat> Gdzie ten biały klucz? Ciekawe. Idziemy na tamten kątek, gdzieś drabina, jak zawsze ona jest, tutaj jest ta drabina. Was kusiła, że tam jest na górze, tutaj jest na górze, tam. Może ktoś już przychodził to, no nie wiem. No i kusiła zawsze to. Ba, ba, bam, ba, bam, ba, bam. Coś nie uda się, a teraz się udało, a teraz...
A co to jest? To jest ser? Czy klucz? Ja nie rozumiem, bo to jest żółty klucz. Też żółty klucz, wiecie. Bo w drugiej części też był żółty klucz. Tylko to jest żółty klucz. Nieźle, no to nieźle. A! Wiecie, gdzie jest żółty klucz? <gasps> Ciekawe.
Cheese, cheese,
Cheese, cheese, cheese, cheese, cheese. Ha, ha. Eee! Opa, mama, my, my, money, money, money. Mapa do widzenia. Co patrzysz? Co? Co zazdrościsz mi? Nie możesz wejść teraz. Dawaj, chodź. Co wchodź? Co? Właśnie, wchodzimy tutaj, mamy to. Pa, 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 pam. I tutaj będzie jeszcze szczur. Tutaj trzeba na przyciski naciskać. Jeden. Jak usłyszycie, chyba szczury idzie. O! <laughs> No te przyciski zostają, to dobrze same. Cheese, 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 cheese. Cheese. Te przyciski zostają. Ja zaraz mam te przyciski. Trzeba szary klucz. O nie. Widzicie? Drzwi. Kurde! A! Biegnie. Szczuru. Słodki szczurek. A! Jeszcze paru. Kurde, ja go mogę zjeść.
Myślę tak, no go on nie zjadł. A tutaj jest... Kurde, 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 go! Co, szczur? Palę go, pa jaki gruby idzie. Przepraszam. O kurde, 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 kurde. Ostatni. Last. Ciekawe. Bo ja nie pamiętam, gdzie są te przyciski. Mi to jest ostatni przycisk. Jest! Teraz mi trzeba dojść. Ale ja się boję. On tutaj nie może wejść. Teraz zabij mnie! Chyba wiecie, gdzie jest szary klucz. Wiecie, wiecie. Kurde, ja się go boję. Teraz idziemy, jak wiecie, do tych szarych drzwi. A co jest zapomniałem przywitanie? Jakie będzie przywitanie? No wam przywitanie będzie. To żartuję, nie będzie przywitanie, będzie zawsze razem przywitanie. No, może i napisać swój gdzie tam, kiedy będą komentarze dostępne, bo ja zaraz nie rozumiem, czemu komentarze są niedostępne. No, w jakichś filmach jakieś są filmy dostępne, to jakieś niedostępne. No, możesz powiedzieć w komentarzach, kiedy będą otwarte. Tak. Opa, Gangnam Style. Patrzcie. To jest rozpocznij, zakończ, zielone drzwi. To schody, schody. Ja nie wiem, co to są za schody. Drzwi przyciskowe. Tutaj. A tutaj jest ten, znaczy tutaj, tutaj, tutaj i idziemy. Nie, trzeba mi teraz umrzeć. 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 Ej, szczuru! Szczurku! Mój ukochany. Zabij mnie. Co to jest? Ja chcę tej przejść trzecią część. No, co to? Gdzie jest? Mamy zmawić. Szczurku, dawaj! Dawaj! Kotka zabij! Kotka zabij! <laughs> Teraz idziemy. Teraz idziemy tutaj. No. O! Kurde, się nie udało, nie udało się, nie udało się, nie udało się, nie udało się, nie udało się. Nie. Czemu ten żółty klucz? Co? No. Czemu ten żółty klucz nie ma obrazka, widzicie? Wszystko, idziemy. O! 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 Szczurko, ty na... Co ty sprzedajesz? Debilu, co ty sprzedajesz? <laughs> No jeden jakiś dobry szczur. No dziękuję, że dajesz mi. Myślę, że ty mnie nie zabijesz. No i zabije mnie. Teraz idziemy tutaj, a teraz... Patrzcie, patrz jaki mam klucz, a wy nie macie takiego, bo nie macie. <laughs> Nie macie, nie macie takiego. Patrzcie, tutaj jest bardzo blisko. Tutaj do tych rzeczy jest trzeba bardzo mało rzeczy. Co się dzieje? Ja myślę, że no będę się miał jednego subskrypcję. Za ten miesiąc dostałam jedną subskrypcję. Co to jest? Tam 50 subskrypcji. A mam 60 film. Co to jest? Co mnie oglądacy tylko bez subskrypcji. Czemu ty się nie słuchasz? Ty widzisz, że na początku jest subskrybuj, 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 a ty ślepy ma... No nie, ty nie jesteś ślepy, wiem to. No co ty? No widzisz ten przycisk. Opa, ma kamny obstój. A możesz? No i co? Mamy. Miau, miau, miau. Mam ci куда ты закинешь? No okej. Zabierz ten prezent dla szczurowi prezent szczur. W szoku jesteś, w szoku chyba jesteś. Jak to jest prezent szczurowi temu? Rozumiecie, ten szczur jest... Ten szczur jest, on zabił 5 milionów ludzi, a on... Zabierz ten prezent dla szczura.
Nie mam po prostu słów. Szczurek! A gdzie to się otworzyło? A, no bo, a, tam. Tutaj się otworzyło. O. Zabierz ten pre. Co to jest? Patrzcie, jaka muzyka tutaj. Py, py, py. Co to jest? Zabrałem. Niam, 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 niam. Niam, niam. To wygląda na ten ser. Stał się, że... A, się... Szczurowi, znaczy jak to? Po prostu podejść, żeby on cię zabił. To jest prawda. Po prostu podejść do niego, żeby on cię zabił. Patrzcie. Szczurek! Mam ci dla ciebie prezent. Mam dla ciebie prezent. Szczur! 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 A! O, o! O, a! A, myślałam, że... Kity, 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 kity. No jak... Co? 60... No... 6 zł w dupę straci. <laughs> 6 zł, to kosztowało 6 zł ten skin. No, 60 tych. Aha, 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 aha. Co to jest? O, portal jakiś. Co to jest za... Genial, it's the genial. Co to patrzycie, co to patrzycie? Co to patrzcie na mnie. <laughs> Patrzcie na mnie. Co wy? Co? A, no to jest... <gasps> Exit! Exit! Tun, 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 tun. Pa, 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 pa. Taki i znów tam pam, para, pam, pam, para, pam, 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 para, pam, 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 miau, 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 miau. Taka muzyka mam grać, po prostu idealna muzyka. Idealna muzyka dla tego. Stworzę swoją muzykę, taka będzie. Miau, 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 miau. No to ktoś, kto jest dobrym człowiekiem, stawi tą muzykę. Miau, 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 miau. Ktoś zrobi tą muzykę, ktoś weźmie tą muzykę. Szczurek. O, dla was, dawaj. A co to jest? To jest walka z bossem. To jest walka z bossem. O, to jest walka z bossem, to jest walka z bossem. To jest walka z bossem i to jest kot kontra szczur. Bo tutaj jest Artem Lipon, który ma skin kota i to będzie idealne dla Szczur kontra kotek. Kotek miau. Pa, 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 co? Co ty patrzysz? Masz taką buzię. Dawaj! Ja tak rozumiem, że mu trzeba... Ała! O kurde. A nie! Ja tak rozumiem, że mu trzeba... To jestem ja tam też życie. No respawn. Pa, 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 pa. Pa. O kurde! Nie, nie! Żyj! 10 sekund zostało! Jest! Szczur, wróć! A! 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 Nie! Nie! Kotek ucieka! Poczekaj się! A! A! Szczuro! To ile to wideo już idzie? 17 minut, 20 minut stracone na to. Piu, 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 zabijecie. Dawaj! Ona ma mało życia! Biegnij! On ma czerwone oczy też. Chyba kotek kontra szczur chyba wygra szczur tutaj. Ten szczurek, patrzcie. Nie, nie dam się! Nie dam! Nie dam się! Kurde, oj! Da! Da! Co to? Miau, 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 miau. A. Miau, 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 miau. Wygrałem go! Wygrałem! Bu. No ktoś, patrzcie, kto to zaraz ogląda. O, to jest nowy, dawaj, dawaj, skocz. Będziesz nowym. A potem miau, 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 miau.
Koty bu. Bu. <laughs> To chyba na tym kończymy. No co będziemy tutaj? Przejdziemy tutaj. Nie ma mnie. Ty, ty, ty. Kropka. Never cheers. Never just. Zabiłem to, ta. To zabiłem. My banner you. Nie. Nowy rok. Cheese escape holo. Pa, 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 pa. Mam otworzony już się. A tutaj już zamknęło się, bo to... A co? Czekamy odcinek na rozdział trzeci. Będzie końcowy. To będzie końcowy. Bu. Bu. Kończymy to wideo. Zobaczymy się jutro i do widzenia.